Kazania na wszystkie niedziele w roku księdza Michała Kuźniarskiego, wybrane z kazań Franza Hunolta, jezuity, sławnego kaznodziei niemieckiego, żyjącego na przełomie siedemnastego i osiemnastego stulecia. Kazanie na czwartą niedzielę Adwentu. Odpuszczenie grzechów jest wielkim dobrodziejstwem. I ogląda wszelkie ciało zbawienie Boże. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział trzeci. Kiedy zjeżdża do kraju cesarz, król lub panujący książę, wtedy uradowani poddani naprawiają drogi, znoszą strome pagórki, podnoszą niższe miejsca, robią bramy triumfalne, ozdabiają swoje mieszkania, a kiedy już przyjechał, przyjmują go chlebem i solą i wznoszą okrzyki radości. Przez trzy niedziele adwentowe wzywał nas także święty Jan Chrzciciel, abyśmy prostowali drogę pańską, czynili prostymi ścieżki Jego, znosili pagórki, wypełniali doliny i gładzili ostre drogi, to znaczy czynili pokutę za grzechy, które są właśnie tymi pagórkami, dolinami i krzywymi ścieżkami, i w ten sposób gotowali się do dwojakiego obchodu uroczystości Bożego Narodzenia. Samą uroczystość będziemy obchodzić za kilka dni, ale nim tamto nastąpi, powinien pierwej narodzić się Chrystus Pan w naszych sercach, albo raczej my powinni się pierwej odrodzić z grzechów przez pokutę. Przez dwie niedziele mówiłem o tym, co z pokutą zostaje w ścisłym związku, o życiu pokutniczym i częstej spowiedzi. Dziś zaś zastanowimy się nad odpuszczeniem grzechów, a mianowicie, że odpuszczenie grzechów jest dla nas bardzo wielkim dobrodziejstwem i że Pan Bóg odpuszcza chętnie wszystko i wszystkim. Kto chce poznać, jak wielkim skarbem jest zdrowie, niech sobie przypomni ten czas, kiedy leżał chory i kiedy jęczał z bólu. Kto chce ocenić, jak wielkim dobrodziejstwem jest odpuszczenie grzechów, ten niechaj popatrzy z jednej strony na ten nieszczęśliwy stan, kiedy dusza jego była w grzechach, a z drugiej strony na to szczęście, jakie dostąpiła jego dusza przez odpuszczenie grzechów. Jeżeli obydwa te położenia, obydwa stany, w których się dusza twoja przed odpuszczeniem grzechów i po odpuszczeniu znajdowała, porównasz, wtedy zrozumiesz, że odpuszczenie grzechów jest wielkim dobrodziejstwem i że za to dobrodziejstwo wypada tobie przez całe życie dziękować Bogu. Czy ty, człowiecze, wiesz, kim byłeś przed pojednaniem, a kim jesteś po pojednaniu? Dla łatwiejszego zrozumienia rzeczy przytoczę przykład. Michała Balbusa, bliskiego krewnego greckiego cesarza Leona, a zarazem pierwszego księcia, oskarżono, że knuje spisek przeciw cesarzowi. Ustanowiony sąd uznał go winnym zarzuconej mu zbrodni i skazał go na śmierć przez spalenie.
Już go mieli wyprowadzić na miejsce stracenia, ale że to była Wigilia Bożego Narodzenia, upadła cesarzowa do nóg cesarzowi i ze łzami w oczach prosiła, aby nie bezcześcili dnia tak świętego tym strasznym widowiskiem. Cesarz Leon, chociaż niechętnie, dał się jednak przebłagać i wydał rozkaz, aby ten wyrok dopiero po świętach wykonano. Krótka była zwłoka, lecz posłuchajcie, jaka to zmiana nastąpiła w tym krótkim czasie. W nocy umiera cesarz Leon i zaraz tej samej nocy wyciągają Michała Balbusa z więzienia i ogłaszają go cesarzem, a że nie miano pod ręką klucza do kajdan, więc okutego sadowią na tronie. Co za zmiana w położeniu. Dopiero był w więzieniu, a już na tronie. Dopiero miał kajdany, a ma już koronę na głowie. Dopiero był wzgardzony, a jest już do najwyższej godności podniesiony. Przedstawmy sobie, jaka to raptowna zmiana zaszła w jego uczuciach. Niedawno żegnał się ze wszystkimi znajomymi, a teraz się wita. Niedawno rozpaczał, a teraz się cieszy. Całą tę zmianę mógł przypisać tylko tej okoliczności, że cesarzowa prosiła o odłożenie spełnienia wyroku na czas późniejszy. Gdyby nie ta prośba, byłby tylko popiół z niego pozostał. I dlatego możemy być pewni tego, że całe życie był wdzięczny owej cesarzowej. Wszyscy muszą przyznać, że to była wielka zmiana, wielka radość. A ja jednak powiem, że ta zmiana, jakiej ulega dusza nasza przez odpuszczenie grzechów, nierównie jest większą. Rozważ tylko, człowiecze, który obecnie życie pokutnicze prowadzisz, kim byłeś przedtem. Początkowo po Chrzcie Świętym byłeś przyjacielem i dzieckiem Boga, książęciem i spadkobiercą Królestwa Niebieskiego. Wszystkie te godności i skarby niebieskie utraciłeś przez jeden grzech śmiertelny. Twoja dusza, niegdyś tak piękna, oskarżona o znieważenie majestatu Bożego, stała się niewolnicą szatana. Przez grzech odartą została ze wszystkich zasług, które sobie przedtem zebrała. Straciła prawo do nazwy dziecka Bożego i do nazwy dziedzica Królestwa Niebieskiego. Dusza twoja została zasądzoną na karę piekła i wyrok potępienia w niebie ogłoszono. Bóg nie potrzebował nic więcej uczynić, tylko usunąć się od ciebie ze swoją opieką, a ty sam sobie zostawiony pędziłbyś na zatracenie. O biedna duszo! Piekło otwierało już swoją paszczę na ciebie. Śmierć dostała już rozkaz, aby ciebie ze ziemi zebrała. Już byłeś w drodze do miejsca stracenia. Wtem usłyszano głos: łaski, łaski, przebaczenia.
Któż to wstawiał się za tobą, jak ta cesarzowa? Kto wybawił cię od wiecznego zatracenia? Nikt inny, tylko to miłosierdzie Boże, które od siostry swojej, to jest od sprawiedliwości Bożej, wyprosiło przedłużenie twego życia i w tym krótkim czasie przeprowadziło w tobie upamiętanie i pojednanie z Bogiem. Tak jest. Temu właśnie miłosierdziu Bożemu masz zawdzięczać, że ciebie piekło ominęło. I dlatego za Dawidem masz wołać: gdyby mnie Pan nie wspomagał, mieszkałaby dusza moja w piekle. Nisi qui Dominus adiuvis me, paolo minus habitasset in inferno anima mea. Swoją tą łaską skruszył Bóg miłosierny twoje serce i doprowadził do tego, żeś szczerą spowiedzią zgładził twoje grzechy. Czy wiesz, jakie ciebie szczęście spotkało, kiedy kapłan wymawiał nad tobą słowa: w imieniu Boga rozgrzeszam cię? Gdybym powiedział, że przez to zostałeś przeniesiony od śmierci do życia, z więzienia do korony, od więzów do tronu, to masz wiedzieć, że to jeszcze za mało powiedziałem. Tyś przez te słowa został uwolniony nie z ziemskiego więzienia, ale z więzienia wiecznego i niewoli szatana. Bóg na nowo przywdział ciebie w szaty swojej łaski, zwrócił tobie wszystkie zasługi, które posiadałeś przed grzechem. Przyjął cię ponownie za dziecko swoje. Wrócił tobie prawo do dziedzictwa Królestwa Niebieskiego i sprawił to, że w tym królestwie będziesz się kiedyś cieszył po wszystkie czasy wieczności. O duszo krwią Zbawiciela odkupiona, takie to szczęście i zmiana nastąpiła w tobie, kiedy ci Bóg grzechy odpuszczał. Czy jest to możliwem, abyś o tym dobrodziejstwie mógł zapomnieć? Czy może to być, abyś za tę łaskę nie składał Bogu nieskończonych dzięk? Abyś teraz nie miłował Boga z całej duszy i z całego serca? Patrz. Ludzie możniejsi obchodzą z wielką radością rocznicę ważniejszych wydarzeń, a ty możesz to znieść, aby ten dzień, w którym wskrzesił ciebie Bóg z grobu grzechu do życia duszy, przeszedł dla ciebie bez złożenia chwały Bogu i bez modlitwy dziękczynnej? Wielkim dobrodziejstwem Bożym jest bez wątpienia to, że nas Bóg stworzył, ale nie może się ono równać z tym dobrodziejstwem, kiedy to Bóg wyciągnął naszą duszę, która wskutek grzechu umarła, z paszczy piekła i powrócił jej utracone wieczne życie. Przez stworzenie otworzył nam Pan Bóg wrota tylko do rzeczy ziemskich i szczęścia doczesnego, które pomieszane jest z rozmaitymi smutkami. Gdy przeciwnie, przez odpuszczenie grzechów otworzył nam Pan Bóg wrota do Królestwa Niebieskiego i do szczęścia wiecznego.
Wielkie dobrodziejstwo wyświadczył nam Pan Jezus, że z miłości ku nam zstąpił z nieba i stał się człowiekiem, aby nas przez śmierć krzyżową odkupić. A jednak gdyby grzesznik po upadku grzechowym nie mógł dostąpić odpuszczenia grzechów, to śmierć Pana Jezusa byłaby dla niego bez pożytku. Dla tej przyczyny głównym celem odkupienia było odpuszczenie grzechów, a śmierć Pana Jezusa była tylko środkiem do odpuszczenia grzechów. Aby grzesznikowi mogły być odpuszczone grzechy, najprzód grzech pierworodny, a potem jego grzechy uczynkowe, musiał Syn Boży z woli Ojca Niebieskiego cierpieć i umierać. Bo święty Paweł mówi: wydany jest dla występków naszych, a wstał z martwych dla usprawiedliwienia naszego. Z tego wypływa ta prawda, że jeżeli nam Pan Bóg w sakramencie pokuty choćby jeden grzech śmiertelny odpuszcza, to za to wyświadczone dobrodziejstwo powinniśmy tak samo być wdzięczni, jak za to największe dobrodziejstwo, że Syn Boży za nas cierpiał i umierał na krzyżu. Możemy wyczytać w Piśmie Świętym, że u Pana Jezusa miało nawrócenie choćby jednego grzesznika większe znaczenie niż wskrzeszenie umarłego i wszystkie inne cuda. Kiedy wskrzeszał Łazarza, który już cztery dni leżał w grobie, to nie powiedział nic więcej, tylko te słowa: Łazarzu, wynijdź sam. A kiedy na te słowa wyszedł Łazarz z grobu, dodał Pan Jezus: rozwiążcie go i puśćcie go, aby szedł. Wskrzesił jedynego syna biednej wdowy i Ewangelia Święta poświadcza, że po słowach młodzieńcze tobie mówię wstań, nie powiedział ani słowa więcej, tylko go oddał matce, aby go do domu zaprowadziła. Uzdrowił z ciężkiej niemocy syna pewnego urzędnika królewskiego i także nic więcej nie powiedział, tylko słowa: idź, syn twój żyje. Kiedy zaś nawrócił grzesznika Mateusza, to nie powiedział do niego: idź do domu, ale wyraźnie przemawia do niego: pójdź za mną. Do jawnego grzesznika Zacheusza nie mówi: zostań na drzewie albo idź do domu, ale przeciwnie, mówi do niego: Zacheuszu, zstąp prędko, albowiem dziś potrzeba mi mieszkać w domu twoim, bo przyszedł Syn Człowieczy szukać i zbawiać, co było zginęło. Jak widzicie, takich słów nigdy Pan Jezus nie używał, kiedy umarłych wskrzeszał lub chorym zdrowie powracał. Tu moglibymy zapytać się, dlaczego Pan Jezus z grzesznikami obcował i wolał ich mieć w swoim towarzystwie niż tych, których wskrzesił lub uzdrowił?
Nam zdawałoby się, że byłoby lepiej, gdyby się Pan Jezus był otoczył tymi, których wskrzesił, od złego ducha uwolnił lub w cudowny sposób nakarmił, bo tacy ludzie byliby żywym świadectwem bóstwa Chrystusowego. A tymczasem Pan Jezus nie chciał mieć ich obok siebie i często dawał im zlecenie, aby o doznanym cudzie nikomu nie wspominali. Widać z tego, że Pan Jezus uważał wyleczenie duszy z grzechów za większy triumf i za większą chwałę niż wyleczenie lub wskrzeszenie ciała. Święty Augustyn mówi, że w nawróceniu grzesznika pokazuje Pan Bóg nie tylko swoją wszechmoc, ale i swoje miłosierdzie. Nawrócenie grzesznika jest i dlatego większym cudem niż wskrzeszenie, bo martwe ciało nie sprzeciwia się woli Bożej i pozwala ze sobą robić, co kto chce. Martwa zaś dusza, to jest dusza grzesznika, mając wolność grzeszenia, opiera się łasce i woli Bożej. I Bóg, niech mi wolno będzie użyć tego wyrazu, musi używać rozmaitych sposobów i siły, aby duszę grzesznika pozyskał i ku sobie pociągnął. I dlatego, powiada na końcu święty Augustyn, że na usprawiedliwieniu grzesznika opiera się cała chwała Boża. Wiemy, że Żydzi, ukrzyżowawszy Pana Jezusa, wołali: jeśli Syn Boży, zstąp z krzyża, a uwierzymy. Słysząc takie szyderstwo, moglibyśmy razem ze świętym Chryzostomem powiedzieć: ślepa tłuszczo, dlaczego z taką natarczywością żądasz nowego cudu, abyś uwierzyła, że Chrystus jest Bogiem? Czyż nie widzisz pomiędzy sobą tych, którzy pomarli, a Pan Jezus ich wskrzesił? Tych ślepych, którym dał wzrok, tych kalek, których uzdrowił. Czyż to zstąpienie z krzyża byłoby większym cudem od tamtych? Poczekajcie. Chrystus na krzyżu uczyni jeszcze jeden cud i to cud większy od tych wszystkich, które dotąd zdziałał. Widzicie tego łotra, który po prawej stronie jest ukrzyżowany? On był mordercą, rozbójnikiem, wielkim grzesznikiem, a jednak w jednej chwili się zmieni i stanie się świętym. Posłuchajcie jego słów. Skruszony uznaje Pana Jezusa wraz z nim ukrzyżowanego za Boga i mówi: pomnij na mnie, gdy przyjdziesz do królestwa Twego. Święty Augustyn i święty Chryzostom, zastanawiając się nad tymi słowami, wołają: ta zmiana i nawrócenie łotra jest dziełem Bożym. Chrystus postanowił w jednej chwili zmienić umysł łotra, aby z tego czynu poznali wszyscy, że jest Bogiem.
Naprawdę tylko Bóg może to zdziałać, aby szatan zmienił się w anioła, a służalec grzechu w dziecko Boże. Z tego wszystkiego poznajemy, że odpuszczenie grzechów i nawrócenie grzesznika jest wielkim dobrodziejstwem, bo aby grzesznika nawrócić, musi Pan Bóg użyć swojej wszechmocności. Tego dobrodziejstwa już nieraz w życiu doświadczałeś, człowiecze, na sobie. I za to dobrodziejstwo masz serdecznie Bogu dziękować, a to tym bardziej, jeśli się dowiesz, że tym dobrodziejstwem Pan Bóg chętnie i hojnie wszystkich obdziela. Wiele to znaczy, że ktoś posiada środki i z tej przyczyny może dobrze czynić, ale na co przydałyby się środki, gdyby nie chciał dobrze czynić? Wiele to znaczy, jeśli ktoś dobrze czyni, ale tu też trzeba także na to uważać, jak on te dobre uczynki spełnia. I ów człowiek w Ewangelii czynił wiele dobrego, ale kiedy jego przyjaciel przyszedł w nocy z pewną prośbą, musiał długo prosić, nim wstał i zadosyć uczynił jego prośbie. Przy dobrych uczynkach trzeba najwięcej uważać na dobre chęci i gotowość, bo jeśli dopiero po długich prośbach coś dobrego czynisz, na ten czas ów dobry uczynek nie zasługuje na nazwę dobrodziejstwa ani przed Bogiem, ani przed ludźmi. Otóż po pierwsze, Pan Bóg nie tylko, że odpuszcza skruszonym grzesznikom ich grzechy, ale odpuszcza je chętnie i cieszy się, a ta radość tym jest większa, im większy grzesznik się nawraca. Sam Chrystus Pan poświadcza tę prawdę, kiedy mówi: Powiadam wam, że takie będzie wesele w niebie nad jednym grzesznikiem pokutę czyniącym, więcej niż nad dziewięćdziesiąt dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują pokuty. Tu na świecie inaczej się dzieje. Im większa uraza, tym trudniej przychodzi przebaczenie i pogodzenie, a jak się pogodzą, nie widać u nich tej szczerości i radości. Chcąc pojąć tę radość Pana Boga z nawrócenia grzesznika, patrzmy na świętych pańskich, którzy najwięcej się wtedy cieszyli, kiedy grzesznika na drogę cnoty sprowadzili. Święty Franciszek Ksawery, święty Bernard, święty Ignacy płakali z radości i nazywali konfesjonały swoim rajem. Święty Ignacy, jako przełożony Towarzystwa Jezusowego, włożył obowiązek na wszystkich misjonarzy, których rozesłał po szerokim świecie dla głoszenia Ewangelii, aby mu donosili, ile miesięcznie dusz nawrócili i ilu wyspowiadali. Te listy miały u niego pierwszeństwo przed innymi. Zawsze je czytał i nieraz z wielkiej radości przez całą noc oka nie zmrużył. Taką samą radość doznaje każdy kapłan, jeśli swoją nauką odciągnie grzesznika od grzechów i pojedna go z Bogiem.
Z tego robię taki wniosek. Jeśli misjonarze, spowiednicy i kaznodzieje, którzy są tylko narzędziami Ojca Niebieskiego, cieszą się z nawrócenia grzeszników, to jakżeż dopiero raduje się nasz najdroższy Zbawiciel Jezus Chrystus, który za te dusze cierpiał i umierał. Jeśli podług siebie sądzimy o Bogu, to się zdumiewamy, jak może Pan Bóg nawet po ostrej pokucie spoglądać na tego człowieka, którego tak często i ciężko obrażał. Ileż to trudów i zabiegów trzeba użyć, aby pojednać dwóch ludzi ze sobą powaśnionych. A kiedy po długich zabiegach doprowadzono do tego, że się pogodzili, że jeden drugiemu przebaczył, nie zobaczysz pomiędzy nimi tej dawnej serdeczności. Zawsze zostanie na dnie duszy pewien żal, który od czasu do czasu na jaw występuje i doznane urazy przypomina. Z tej to przyczyny uważa świat zdarzenia, gdzie się dwóch nieprzyjaciół szczerze pogodziło, za wielki cud. Z tej to przyczyny, chcąc sobie przedstawić największy czyn Dawida, to nie przedstawiajmy go sobie jako walczącego z olbrzymim Goliatem, ale przedstawiajmy go sobie, jak stoi w jaskini nad śpiącym Saulem, swoim wrogiem, i nic złego mu nie robi, tylko na znak, że miał go w swojej mocy, zabiera mu kubek. Jak łagodnym był Dawid, przecież widzimy, że chociaż przebaczył Semi i nic złego za życia mu nie wyrządzał, jednak na łożu śmiertelnym polecił synowi, aby wyrządzonej zniewagi nie puścił płazem. Dlatego powiada święty Augustyn, że u ludzi nie jest pojednanie i przebaczenie nigdy doskonałe. Apud homines nunquam plena est indulgentia. Zupełnie innym jest Pan Bóg. Jego przebaczenie jest zupełne i doskonałe. My, ludzie, poważyli się deptać Twoje święte przykazania. Gardziliśmy Tobą. Przez lat, może dziesięć, dwadzieścia toczyliśmy wojnę z Tobą. I tym wszystkim zasłużyliśmy, abyś nas na wieki odrzucił i nigdy nie dał się przebłagać. Gdybyśmy ludziom tylko setną cząstkę tych krzywd wyrządzili, to by nas na każdym kroku prześladowali i nie moglibyśmy mieć nawet najsłabszej nadziei, że dadzą się przeprosić. Ty zaś, o Boże, zupełnie inaczej postępujesz. Gdybyśmy Ciebie i tysiąc razy obrazili, nie potrzebujemy nic więcej do pojednania, tylko mamy obudzić w sobie skruchę. Mamy zrobić silne postanowienie, że już więcej Boga grzechami obrażać nie będziemy. Mamy się wyspowiadać, a Bóg przyjmuje nas znowu do swojej łaski i jest dla nas tak dobrym, jakbyśmy nigdy nic złego nie zrobili. Stajemy się na nowo Jego dziećmi i nie potrzebujemy się lękać, aby nie wywarł na nas swojego gniewu za grzechy odpuszczone. Nie potrzebujemy się obawiać, aby nam Pan Bóg nie przypominał kiedy nasze grzechy, bo czytamy u Ezechiela proroka.
Jeśli niezbożny będzie pokutował ze wszech grzechów swoich, które czynił, a będzie strzegł wszech przykazań moich, wszystkich nieprawości jego, które czynił, pamiętać nie będę. Księga Ezechiela, rozdział osiemnasty, werset dwudziesty pierwszy. I w samej rzeczy zawsze tak było, jest teraz i zawsze tak będzie. Możemy przeszukać całe Pismo Święte Nowego i Starego Testamentu, a nie znajdziemy nigdzie, aby Pan Bóg czynił człowiekowi wyrzuty za grzechy raz odpuszczone. Magdalena była okrzyczaną grzesznicą, Mateusz lichwiarzem, Piotr zaparł się wiary, Tomasz był niedowiarkiem. A jednak Chrystus po przebaczeniu nigdy ani jednym słowem nie wspominał o ich grzechach. Kiedy Pan Jezus wyrzucał Jerozolimie jej bezbożność, to powiedział te słowa: Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroki i kamienujesz te, które do ciebie są posłani. Przecież mieszkańcy Jerozolimy i przedtem zabijali i kamienowali proroków. A jednak Pan Jezus tylko o teraźniejszych zabójstwach wspomina. Dlaczego? Oto dlatego, że Pan Bóg raz przebaczonych grzechów nigdy nikomu nie przypomina. Nawet kiedy człowiek po odpuszczeniu grzechów na nowo zgrzeszy i w tych grzechach bez pokuty umrze, idzie wprawdzie na wieczne potępienie, ale nie za grzechy dawniej odpuszczone, tylko za grzechy później popełnione i nieodpokutowane. Powtórę to dobrodziejstwo powiększa ta okoliczność, że Pan Bóg odpuszcza skruszonym pokutnikom wszystkie grzechy, a do tego, że odpuszcza wszystkim grzesznikom bez wyjątku, jeśli tylko zasłużyli sobie na odpuszczenie. Nikt z liczby skruszonych grzeszników nie będzie wykluczony, choćby miał na swoim sumieniu bardzo wiele ciężkich grzechów i nikomu nie wolno z tej przyczyny rozpaczać, że już za późno. Na dowód tego, jak sądzi święty Augustyn, zostawił nam Pan Jezus jedną pamiątkę. Święty Jan mówi w swojej Ewangelii te słowa. Jeden z żołnierzy włócznią otworzył bok jego. W jakim celu przebijano pierś Chrystusową? Może się chcieli przekonać, czy Pan Jezus już umarł? Nie. Oni wiedzieli już wtedy, że Pan Jezus umarł, bo powiada Ewangelia Święta. Przyszedłszy do Jezusa, gdy ujrzeli już umarłego, nie łamali goleni Jego, ale jeden z żołnierzy włócznią otworzył bok Jego. Czy może to przebicie boku było jeszcze potrzebnym do ukończenia naszego zbawienia? Może Chrystus nie dość jeszcze cierpiał i tym dawał do poznania, że chce za nas nowe męki ponosić? I na to musimy także odpowiedzieć nie. Martwe ciało traci czucie, a więc i cierpieć nie może. Wraz ze śmiercią skończyła się męka Pana Jezusa i więcej cierpień do odkupienia ludzi nie było potrzeba.
Dlaczegoż więc dopuścił Pan Jezus do tego, aby jemu już zmarłemu żołnierz włócznią bok przebijał? Tę zagadkę wyjaśnia święty Augustyn. Powiada on, że jest wielka różnica pomiędzy ranami zrobionymi na martwym ciele i na ciele żywym. Rany na ciele żyjących można zagoić i rana zupełnie się zabliźnia. Jeśli by zaś kto zrobił ranę na ciele umarłych, wtedy ta rana nigdy się nie goi i zawsze będzie otwarta. Ponieważ rana w sercu Chrystusowym miała być bramą otwartą boskiego miłosierdzia, dlatego dopuścił, aby tę ranę zrobiono nie wtedy, kiedy jeszcze żył, ale po śmierci. A to w tym celu, aby ta brama nigdy się nie zamknęła i zawsze stała otwartą dla tych, którzy miłosierdzia Bożego szukać będą. Wreszcie mamy i o tym wiedzieć, że Pan Bóg udziela nam to dobrodziejstwo pierwej, niżeliśmy zaczęli prosić. Pierwej, niżeliśmy o tym pomyśleli. Aby grzesznik mógł pomyśleć o pokucie, musi go Pan Bóg pobudzić pierwej przez rozmaite natchnienia. Bo bez pomocy Bożej człowiek nie tylko, że nic dobrego nie zdziała, ale nawet dobra myśl nie przyjdzie mu do głowy. Mamy na to przykład zapisany w dziejach apostolskich. Święty Piotr i święty Jan wchodzili do kościoła, gdzie przed drzwiami leżał żebrak kaleka od urodzenia i prosił ich o jałmużnę. On mógł wiedzieć o tym, że ci mężowie mogli go w cudowny sposób wyleczyć od kalectwa, ale on wtedy o tym nie pomyślał, to mu do głowy nie przyszło. A jednak otrzymał i zdrowie, chociaż o to nie prosił. Piotr Święty, zobaczywszy go, przemówił do niego w te słowa. Srebra ani złota nie mam, lecz co mam, to tobie dawam. W imię Jezusa Chrystusa Nazareńskiego wstań i chodź. To samo powtarza się u każdego pokutującego grzesznika. Kiedy był jeszcze grzesznikiem, nie myślał o czym innym, tylko o jałmużnie, to jest o zaspokojeniu swoich namiętności, o zyskach, o zemście. O duszy zaś i pokucie nigdy nie myślał. A jednak Bóg już wtedy postanowił przemawiać do jego duszy i dążył do tego, aby ów grzesznik mógł swoje grzechy odpokutować. Ani się spostrzegł, kiedy mu Bóg podsunął myśl dobrą. Grzesznik się opierał, ale Bóg nie zrażał się i nie spoczął, pokąd się on przez pokutę nie nawrócił. I dlatego woła święty Augustyn. My o tobie zapominali, ale ty o nas nie zapominałeś. Przemocą wciskałeś nam twoją łaskę i wcale na to nie zważałeś, żeśmy o tę łaskę nie prosili. Poznaliśmy zatem, że odpuszczenie grzechów jest wielkim dobrodziejstwem. Wielkość tego dobrodziejstwa pokazuje się najprzód w tem, że samo odkupienie byłoby bez skutku, gdyby nie było odpuszczenia grzechów.
Wartość tego dobrodziejstwa powiększają jeszcze te okoliczności, że żadnej łaski Pan Bóg tak chętnie nie udziela, jak łaskę odpuszczenia grzechów. Osądźcie sami, czy ta dobroć Boża nie zasługuje na to, abyście odtąd tym ochotniej Jemu służyli. Nie dziwujmy się temu, że święta Magdalena jeszcze po wniebowstąpieniu Chrystusa przez lat trzydzieści opłakiwała swoje grzechy, chociaż była pewna ich odpuszczenia. Nie było w tym nic nadzwyczajnego, że Piotr Święty przez całe życie opłakiwał swoje zaparcie, chociaż sam Chrystus jemu przebaczył. Oni zrozumieli dobrze dobrodziejstwo przebaczenia i tymi łzami okazywali swoją wdzięczność. I my bądźmy wdzięczni Panu Bogu przez całe życie za łaskę odpuszczenia grzechów na spowiedzi. I okazujmy tą wdzięczność tym, że będziemy grzechów unikali i Bogu wiernie służyli. Prócz tego złóżmy Panu Bogu jedną ofiarę, którą od nas żąda. W całym składzie naszego ubóstwa nie znajdziemy nic takiego, co by odpowiadało godności Boga. Mamy tylko jedno serce, o które się często upomina. Oddajmy to serce Panu Bogu. Miłujmy Go z całej duszy, ze wszystkich sił i wytrwajmy w tej miłości aż do zgonu naszego. Amen.